Czym jest Gafa?
Gafa jest nieformalnym stowarzyszeniem grupy ludzi, którzy wcześniej się o dziwo nie znali. Poznaliśmy się i zrzeszyliśmy na Facebooku. Jest to dosyć nowoczesna forma komunikacji, ale wydaje mi się, że bliska każdemu. Zrzeszamy osoby, które chcą aktywnie działać, chcą coś tworzyć, niezależnie od formy. Tworzymy artystycznie, fotograficznie głównie i stąd też człon nazwy, czyli Gostyniński Atak Fotograficzno-Artystyczny. Niemniej słowo ostatnie, czyli artystyczny, też świadczy <laughs> o spektrum zainteresowań.
Kilka słów na temat wystawy, na której wernisażu się właśnie znajdujemy.
Wystawa jest efektem naszego pierwszego działania, czyli pleneru fotograficznego Gostynin Inaczej. Chcieliśmy pokazać to, co mamy tutaj, to, czym dysponujemy. Troszeczkę zintegrować lokalną społeczność, zaanimować życie kulturalne w inny sposób niż dotychczas było animowane. Szukamy nowych sposobów wyrażania siebie i, i, i tworzenia i spajania społeczności. I co bardzo mnie cieszy, dużym odzewem, z dużym odzewem spotkaliśmy się w internecie. Na naszym, na naszej grupie na Facebooku zrzeszamy już około siedemdziesięciu osób. Aktywnie działa zdecydowanie mniejsza liczba ludzi. Natomiast jest to tak samo fajne, gdyż te osoby, które działają, dają naprawdę całych siebie, tak? I co ciekawe, dostajemy też duże wsparcie i bardzo dużo znaków z zewnątrz, takiej otwartości na nasze działania, bo i Zamek Gostyniński, i Dom Kultury, wszelkie polityczne ugrupowania są nam bardzo przychylne, więc nie tylko, myślę, że, że nie tylko w nas była ta ogromna potrzeba rewolucji, zmian i działania, ale chyba we wszystkich Gostynianach. Gostynianach? <laughs> Gostyniankach. <laughs> To wiem, jak się odmienia.
Jeśli chodzi o plany na najbliższą przyszłość, macie już jakieś skonkretyzowane?
Pomysłów jest aż za dużo, tak naprawdę. Tak naprawdę u nas działa to w ten sposób, że ktoś rzuca jedno hasło, jedno zdjęcie, jeden pomysł i od razu dzieje się prawdziwa lawina, lawina pomysłów, znajomości też, bo, bo jakby jedna osoba pociąga drugą, wykorzystujemy potencjał każdego członka i każdego znajomego, który jest z nami związany. Aktualnie priorytetem na najbliższy rok będzie na pewno powstanie murala w Gostyninie.
Y, Mam nadzieję, że będzie to, to, to coś y, artystycznie bardzo wartościowego. Y, Nie zwykłe graffiti, nie zwykły napis, ale coś naprawdę fajnego, y, bliskiego nam właśnie w swoim poczuciu estetyki. E, Poza tym e, myślimy też o nockach artystycznych, czyli o takich spotkaniach nocą, pod księżycem, pod gwiazdami. Już troszeczkę się może robi za późno, ale y, jest to pomysł, który na pewno kiedyś wykorzystamy. Więc takie nocki artystyczne polegałyby na, na tym, by każdy z nas, y, osób, które tworzą na swój sposób, ja zajmuję się makijażem, stylizacją, y, ale są też animatorzy y, tacy jak Magoja, y, czyli szczudlarze, y, klauni, akrobaci. Y, Więc nocka wyglądałaby w ten sposób, że każdy animowałby na swój sposób ludzi, którzy by do nas przyszli. E, Innym pomysłem e, i chyba najbliższym w okresie realizacji będzie animowana sesja e, fabularna, e, fotograficzna po zakładach rzemieślniczych, czyli trochę takie nawiązanie do przeszłości również, podkreślenie em, czegoś, co tak naprawdę już znika, umiera powoli u nas w Gostyninie. E, Szewc, e, krawiec, e, takie typowo mm, tradycyjne zawody.